A gdzie pan był?
Nie, ja bym wziął na razie.
No co pan ma w siatce? No a pan tak nam ucieka zawsze, my tak mało rozmawiamy.
No, no właśnie.
Z sąsiadami pan nie pogada.
No wiesz.
Co? No to tak wypada?
Nie, to nie wypada, ale...
A co pan ma w siatce? A co pan ma w siatce?
Królowa Jadwigę.
Pan pokaże.
Pan pokaże, co to jest.
Królowa Jadwiga to jest...
Co to jest?
Pan pokaże, ja to zobaczę, bo to...
Królowa Jadwiga.
Szampan?
Pan wyjmie.
No.
A pan pokaże co?
Nie, to czekaj.
No ja nigdy nie widziałem tego.
Siła nieczesta, nie dotykaj.
Ale ja tego nigdy...
Bo to poproszę.
Ja tego nie... A czym pan mnie bije?
Nie, ja ci nie biję, tylko...
No ja pan pokaże.
Odejdź, kurde.
Ja wtedy panu piwo następnym razem postawię, okej?
A nie, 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 nie.
Tak, no to wino.
Kupimy wino panu.
Co?
A jasne, nie.
No jak pan mi teraz pokaże, następnym razem panu wino kupuję.
Nie, nie, nie.
No poważnie. A pan...
Właśnie ten chłop się w trumnie przewrócił.
Dlaczego pan nam ucieka? Dlaczego pan nam ucieka? Co?
Pan nie ma czasu?
Ja nie, bo czasem muszę iść.
Jo, pan nigdy nie ma czasu.
Ja muszę iść do mojego brata.
No dobra, chwilę pan poczeka, nie?
On spragniony?
No pewnie.
<laughs> A co, on chce to winko?
No właśnie, o to chodzi.
A pan nam nie... A czemu pan nam ucieka?
Ja muszę uciekać, bo kurwa wycieczka. To skurwysyn.
Jo,
No to my idziemy, do widzenia.
Nie, no jeszcze nie.
Ja też kurde.
Pan pokaże mi tylko to wino i wtedy ja...
Nie, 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 nie.
Nie, wtedy ja pana puszczam.
Dobra.
No pokażę pan.
Nie, nie, nie.
Dlaczego pan nam ucieka? Dlaczego pan nam ucieka?
No pewnie. No właśnie.
Dlaczego pan nam ucieka?